Siemanko, w poprzednim odcinku widzieliście, jak przyleciałem do Bristolu i zaliczyłem parę punktów z WykitListy oraz odwiedziłem łaźnię i hipodrom. Teraz czas na drugą część mojej wielkiej brytyjskiej przygody.
Przygody Magnusa z Foxem w UK, przygody na obczyźnie, w których i tak poczujecie się jak w domu. Wow.
Hejka, witajcie moi drodzy w dniu czwartym. Dzisiaj jest sobota i dzisiaj mamy gości. Przychodzą ciastki, znaczy się Lord Ciacho z partnerką. Plan na dzisiaj to ugotować dla nich coś dobrego, ogólnie spędzić ten czas i chyba zrobić pranie wreszcie. Uznać, że faktycznie mieszkam gdzieś, żyję gdzieś w jakimś innym kraju, z tego względu, że między innymi zrobię tutaj pranie. Tak jak wspomniałem wcześniej, jedną z rzeczy, które jakby moim zdaniem wyznaczają, że się mieszka w danym miejscu, mamy punkt zaliczenia, żeby mieszkać w innym kraju, jest zrobienie prania. A że jesteśmy w kuchni, <laughs> ponieważ w Wielkiej Brytanii jest to dosyć powszechne, że jest pralka w kuchni, to tutaj robimy pranie. Wszystkie ubrania mam czarne.
We're not doing step bro help me I'm stuck scenario.
O, dobra.
Nie, nie. Nie wkładasz głowy do pralki.
To nie będę się tam utykał w takim razie. To jest ten dzień. Ja sobie spokojnie jadąc na zakupy z Foxem, idę do samochodu. On mi daje kluczyki. Boję się.
Dobrze, że przynajmniej wiesz, z której strony wsiąść.
Ale dalej zapytam, z której strony jest gaz?
Dojdziemy do tego.
Aha, okej, to jest guzik.
<laughs>
Tak, trzymać się lewej strony jezdni.
Tak, trzymaj się lewej strony jezdni.
Ja już zacząłem wyjeżdżać na prawą stronę, mimo że jestem po prawej stronie. Gdzie jedziemy? A, tutaj mam ten, dobra.
Tak, masz. Okej, it's fine. Jakby i tak miałem zamiar wymienić te felgi.
No, zobaczymy, co będzie. Au, gryzłem się w język. Zmienienie biegów w ogóle lewą ręką, to jest Jezus Maria. Przeżyliśmy! I nawet udało mi się zaparkować tyłem w ogóle.
I'm so proud of you.
Dzięki, dziękuję, dziękuję. Mamy dzisiaj gości, jak wspomniałem wcześniej. Lord Ciacho, taki streamer fajny, przychodzi razem z partnerką. I oni są na jakiejś konkretnej diecie keto, bez glutenu, bez smaku, bez czego tam jeszcze?
Bez powietrza, bez wody.
Bez powietrza, bez wody i bez sensu ogólnie, ale podjąłem się wyzwania, żeby zrobić im obiad, więc robię takiego jakby marynowanego kurczaka w czosnku, ziołach, oliwie Na usmażonym z...
Czy jest powód, dla którego wziąłeś do tego kreta?
On tu już stał.
Aha, nie, okej. Właśnie przyjechali. Myślałem, że będziesz wyprawiać.
No I nie zdążyłem skończyć, straciłem Dobra, nieważne. Będę gotował dla nich, będą jeść, okej, pa. Cześć, Ciastek. Powiedz... Nie, nie.
Co myślisz o Magnusie?
Powiedz, kiedy obejrzysz wszystkie filmy na kanale Magnusa?
Magnus, Magnus, Magnus. Tak.
Dobra, moi drodzy, robimy sobie dzisiaj grilla wieczorem.
Tak?
Fox właśnie odpalił ogólnie coś, co się nazywa Instant Light Charcoal, bo jest leniwą bułą, która twierdzi, że nie zauważył, kupując, że to jest takie tego.
Zobaczyłem tylko, że pisze charcoal na opakowaniu, to wziąłem. Dopiero potem do mnie dotarło, że to są pakiety. Jest węgiel? Nie podoba ci się? Mucha nie siada. Jest węgiel czy nie ma węgla?
Bo się boi. Polega to na tym, że po prostu wyjął worek, który podpalił i to podpaliło węgiel.
To się nazywa postęp.
Dzień dobry, kochani. Dzień piąty na 7. Tęsknię za rodziną. No tak, w sumie. Dzisiaj jest niedziela, więc dzisiaj jest dzień, moi drodzy, karnawału. Zbieramy się za chwilkę do Londynu, no i odwiedzimy jeszcze parę innych miejsc w Londynie, korzystając z okazji. Moi drodzy, wjeżdżamy do Londynu, czyli korek.
Tak. Ej.
Jak się z tym czujesz?
Czuję się z tym wspaniale, w sensie poruszamy się, co na tą okolicę i tak nie jest najgorszym wynikiem. Zazwyczaj, kiedy wjeżdżam do tego miasta, to ja tutaj stoję.
Miasta.
Teraz się przemieszczam. Jest rewelacja. Naprawdę. Tak dobrze jeszcze nie było.
Moi drodzy, jesteśmy w końcu w Londynie. Dojechaliśmy, pomęczyliśmy się na parkingu, bo jest pełny, ale się udało w końcu.
Niestety. Na piątym poziomie dopiero było miejsca parkingowe.
Tak, to jest gdzieś tam, nie?
Tak, gdzieś tam.
Także jesteśmy w Londynie. Pan ogólnie, nie wiem, gdzie dokładnie jesteśmy. Coś tam Broadway.
Ealing Broadway.
Także będziemy właśnie tam na Notting Hill.
No.
Odwiedzimy jeszcze dom Taskmastera. Znaczy odwiedzimy, zobaczymy, czy nam się uda w ogóle go zobaczyć zza płotu. Ty będziesz miał większą szansę niż ja na to.
Przerzucę się przez płot, zobaczymy.
<laughs> That's cute.
Znaczy nie.
I coś jeszcze mieliśmy zobaczyć. No Big Bena, parlament.
Znaczy Big Bena to ci mogę a nie. Anyway.
Dojechaliśmy, moi drodzy, Notting Hill Gate.
Notting Hill, Notting Hill, Notting Hill, Notting Hill. Notting Hill, Notting Hill, Notting Hill, Notting Hill. Notting Hill, Notting Hill, Notting Hill, Notting Hill.
Wygląda na to, że no wyszliśmy już trochę z Foxem z Notting Hill Carnival. No było tam tłoczno.
Tłoczno.
To było bardzo przytłaczające w pewnym momencie już. W sensie tam było naprawdę bardzo, bardzo dużo ludzi. Zresztą widzieliście, ile tam było ludzi. Tam były ujęcia, które pokazałem trochę z góry bardziej. Także tego było naprawdę dużo.
Próbujemy odnaleźć stację metra, która nie jest zamknięta w tej strefie zdemilitaryzowanej.
Tak, bo się okazało, że tą stacją, którą przyjechaliśmy, nie możemy wrócić, bo jest zamknięta.
Tak.
No, także szukamy pojazdu jakiegoś.
Tak.
Udało nam się udało nam się wsiąść w końcu, tak, ale Wsiąść do metra.
Wysiąść też.
Dojechaliśmy w tym momencie na... To jest Victoria.
Victoria Station.
Victoria Station. Mianowicie idziemy do Pałacu Buckingham. Moi drodzy, tutaj tak wygląda Pałac Buckingham. Strażnicy stoją. Pięknie. Flaga Wielkiej Brytanii, Union Jack powiewa. Ładnie tu. Tak pusto <laughs> na tym polu, ale ładnie.
No. To jest Victoria Memorial. Podobno. Jakby... Ale ja tam Wiktorii nie widzę. W sensie Wiktoria, nie królowa Wiktoria, tylko to złote to Wiktoria?
Victoria!
Okej.
Vox mówi, że mamy tutaj kilka znanych postaci. Ja tutaj poznaję Krzysztof Jerzy ze Szczecina, szef wszystkich szefów.
Zgadza się.
Tam jest Krzysiu Ibisz.
Tam jest Karolak.
Tam jest Karolak. To Karolaka musimy zobaczyć.
Ogólnie to jest chyba Westminster Abbey, tak mi się wydaje. Tak.
Opactwo Westminster. Tu gdzieś się wspinałem w Assassin's Creed Syndicate. No, wiele rzeczy wygląda tak, jak wyglądało w Assassin's Creed Syndicate. Jak człowiek patrzył, jak się wspinał między nimi po tych budynkach w ogóle, to było coś wspaniałego. Ale ta Tamiza to, powiem, że jest szersza niż myślałem.
I bardzo bardziej zamulona niż myślałem też.
O.
Klasa przejrzystości 0.
No niestety.
O!
Ale
Big Ben właśnie wybija szóstą. Nie, 15 po jest.
15 po szóstej.
To nie wiem, czemu on dzwoni. W sumie nie wiem, jaki on ma cykl i nie wiem, jak to działa tutaj.
Moi drodzy, na środku Tamizy mniej więcej mamy piękny widok na parlament.
Mniej więcej.
Spójrzcie to, jak to wygląda. Jest coś pięknego. Strasznie mi się podoba to takie jakby, nie wiem, nie wiem jak to inaczej nazwać, więc powiem ostrość krawędzi.
To jest jedna rzecz. Ja nie wiem, czy już moje malowanie figurek do mnie przemawia, czy coś, ale bardzo mi się podoba kontrast kolorów. Ten szary dach i ta jedna tam szara wieżyczka, powiedzmy to jak się kontraktuje z tymi piaskowcami, piaskowymi kolorami całej reszty budynku.
Tak. To jest jakby jeszcze, wiesz, był podkład, jeszcze nie był pomalowany, nie?
No, coś w tym stylu. Dokładnie tak, nie? Te szare elementy to jakby jeszcze ktoś nie pomalował tego.
No, ja właśnie mówię, no ja te wszystkie takie właśnie ostre krawędzie, jakieś takie właśnie, wiesz, sharp edges, wszystkiego właśnie i tak dalej, te kolce, wszystkie, strasznie mi się podoba ten styl.
I ładnie to, tak, i ładnie to komplementują też te zielone okna tam na górze, jakby w wieży.
Tak, te zielone szkło w sensie w oknach, no.
Szkło, no. Fajnie, bardzo fajnie.
Także moi drodzy, za mną widzicie London Eye. Bliżej raczej podchodzić nie będziemy, bo nie ma sensu, bo to bardzo byłoby skomplikowane, a tak naprawdę teraz widać lepiej niż jakbyśmy podeszli bliżej. No jest taka, widzicie, no nie, jakby diabelski młyn z bardziej takimi gondolami większymi, szerszymi. Jak się okazuje, <clears throat> niezbyt tanimi. Więc
Nie bądź pała i zasubskrybuj mojego Patronite.
Christ in Poor, myślę, że sobie to odpuścimy.
Tak, uśmiechnij się.
To jest wideo. <laughs> Zatrzymaliśmy się w jakiejś restauracji na tutaj Anglii na menu niedaleko stacji Hammersmith. Niedaleko stacji Hammersmith i zjemy coś właśnie na spokojnie, a potem ruszymy do tego, ruszymy autobusem w ogóle, tym piętrowym, jak rozumiem.
Jak się nadzieję.
Jak się uda, no, próbujemy, do domu Taskmastera. Siemanko, gwoli ścisłości wyjaśniłem, co to jest w ogóle za domek. Bo wspomniałem wcześniej o Taskmaster's House. Mianowicie moja eskapada Magnusa jest poniekąd inspirowana właśnie programem takim brytyjskim o nazwie Taskmaster, który uwielbiam. Jest świetny, właśnie ma dużo takich ciekawych challenge'y i w ogóle. I to wszystko odbywa się w domku, który jest za tą bramą. Niestety brama jest zamknięta, domku nie zobaczymy. Znaczy, spróbuję wam pokazać fragment, jak to wygląda dosłownie przez jakąś szczelinę, ale jaram się w ogóle, że widzę to na żywo, bo mówię, widziałem to bardzo dużo na tym, na YouTubie. To, moi drodzy, konkluduje nasz londyński dzień.
London trip.
Także wracamy do parkingu i wracamy do Bristolu. Także dzień piąty, zajebisty i zakończony.
Cieszę się.
Dobranoc.
Dobranoc.
Dzień dobry, moi drodzy, jest dzisiaj poniedziałek. W UK wprawdzie jest to National Holiday, czy Bank Holiday, czy jak to się nazywa, mają wolne tak czy inaczej. Ich Fox sobie po prostu chodzi po domu dzisiaj i tylko mnie wkurza, bo ja muszę pracować. Tak czy inaczej, no ja właśnie skończyłem pracę. Dzisiaj mamy dzień chillu. Dzisiaj mamy dzień chillu, zjedliśmy sobie dobry obiad. Jest trochę sprzątania, ogarniania. Ja zrobię jeszcze jedno pranie, żeby mieć wszystko gotowe. No i co? No i na wieczór zrobię jeszcze kurczaka w piwie. Na wieczór i na jutro na obiad. To będzie taka transakcja łączona. No a dzisiaj wieczorem jeszcze po prostu mamy jakby sesję gamingową. Czyli będziemy dzisiaj po prostu siedzieć i rypać w zombie, czyli Left 4 Dead 2 między innymi z wami, z niektórymi z was. Także będzie fajnie. Myślę, że po wczorajszym dniu, gdzie zrobiłem w ogóle 15 tysięcy kroków prawie, dla mnie to jest bardzo dużo, gdzie zwykle robię 15 kroków dziennie, to jakby potrzebowaliśmy dzisiaj troszeczkę odpocząć. Było bardzo fajnie, ale właśnie był potrzebny chill. Więc dzisiaj właśnie tylko spokojnie, dom, gotowanie, gaming i już.
Dzień dobry, moi drodzy, jest to siódmy i ostatni dzień mojego wyjazdu. Ostatni, ponieważ rano mam lot, więc jeszcze będziemy musieli wylecieć tak, żeby wyjechać tak, żeby 2 godziny wcześniej być na lotnisku. Także dzisiaj mamy ostatni dzień baletów z Foxem. Cześć Fox, pomachaj. Ejo! Fox dzisiaj też pracuje zdalnie, także został w domu. Plan na dzisiaj jest taki, że zaliczymy jeszcze dwie rzeczy, czyli spróbujemy znaleźć takie miejsce w Bristolu, jakie było w Millennium Hall na moim pierwszym wideo, czyli będziemy pojedynkować się w zdobywaniu, kto wygra więcej bilecików na automatach. I oprócz tego odwiedzimy sklep Pound Worlda, czy Pound Store'a, czy jak to się Poundlanda, czy jak to się nazywa. Tak inaczej, sklep, w którym wszystko powinno być po funcie. Trzy błyszczące funciaki, które czekają właśnie na przepuszczenie w ten sposób. Taki jest plan na dzisiaj. No i oczywiście pakowanko. Pakowanko, podsumowanie oraz stretch. Będziemy się rozciągać. Moi drodzy, dzisiejszy obiad w kuchni Foxa to kurczak duszony w piwie. Przepis zresztą, który już użyłem na smażonych dyskusjach z Seto oraz użyłem go, czy zrobiłem go przede wszystkim na Dzień Ojca na kanale Kuchnia Magnusa. Zapraszam. Pięknie wygląda. To jeszcze troszeczkę się wygotuje i będzie taki gęsty, pyszny sosik z bardzo delikatnym mięskiem i do tego mamy ryż. Także zjemy coś, zjemy i zbieramy się, moi drodzy, do play coś tam. Jedziemy do centrum grać. Także, moi drodzy, nasza ostatnia jakby
Eskapada? He, get it?
nasza ostatnia przygoda w Bristolu. Wtorek po południu, po pracy, po obiedzie przyjechaliśmy do centrum. No i w tym momencie idziemy do tak zwanego Play Nation, mając nadzieję, że jest to coś, co sobie wyobrażałem, że to jest.
Podskoczyłbyś ze mną najpierw do Warhammera?
Stwierdziliśmy, że pójdziemy sobie na spokojny spacer po parku. Wiecie, taka mała przerwa na świeże powietrze, żeby nabrać sił przed dalszą częścią dnia. No, pogoda akurat była idealna, więc nie mogliśmy narzekać. Później przeszliśmy do mega atrakcji. Ogólnie Fox bardzo chciał pójść do sklepu filmowego Warhammera. To jest jedno z takich miejsc, gdzie można godzinami faktycznie siedzieć i patrzeć na figurki, różne modele i no i prawie byśmy to spędzili, gdyby nie to, że mieliśmy inne plany. Fox kupił troszeczkę figurek do malowania. Ja jako osoba, która kompletnie nie zna loru, ani frakcji, ani niczego, dostałem możliwość wybrania monety jednej z frakcji, bo Fox, kiedy wydał fortunę w tym sklepie, to przynajmniej dali mu monetę za to. No i na koniec właśnie chcieliśmy pójść do arcade'a, do jednego tam miejsca, które sobie wymarzyliśmy. Niestety okazało się, że jest zamknięte, że było czynne do 18, a spieszyliśmy się do sklepu Warhammera, Ponieważ też miało być zamykane o 18, no i się nie spostrzegliśmy. Na szczęście okazało się, że tam w miejscu obok kina, gdzie byliśmy w dnia drugiego mojego wyjazdu, również były takie maszyny, które chciałem właśnie zobaczyć. I zobaczcie, jak to wygląda. W arcade'zie zaczęła się prawdziwa rywalizacja, każdy z nas miał po 10 funtów. No i mówiąc w wielkim skrócie, zaczęliśmy walczyć o to, kto zdobędzie więcej tych bilecików papierowych, które później wymienimy na nagrody. Dużo różnych fajnych gier, dużo różnych fajnych automatów, które naprawdę ja osobiście czuję się w takim miejscu jak w sklepie z zabawkami, bo to w sumie prawie, że jest jak sklep z zabawkami. Dużo świecących światełek, fajnych rzeczy i w ogóle. Ale naprawdę przyjemnie się grało, nie było to wszystko bazujące na RNG, tylko większość faktycznie była niestety albo stety bazująca na umiejętnościach, więc naprawdę to było coś pięknego. Oczywiście wiadomo, jako że czasami się wygrywa, czasami się przegrywa, to było śmiech, trochę frustracji jak nie szło, ale zabawa była naprawdę przednia.
Wprawdzie mi się udało wygrać rzutem na taśmę i nadal uważam, że błędem technicznym, więc nie liczyłbym tego aż tak bardzo. Tak czy inaczej oddałem moje tikety chłopcowi, jakby
Jesteśmy kwita za goszczenie i karmienie mnie przez cały tydzień.
Może być.
Nie, absolutnie nie, ale jakby no.
Praktycznie Magnus zafundował mi operację wzroku, także będę miał korekcję tutaj robioną.
Tak, dokładnie.
Dostałem nawet gałkę oczną na to, także
Będziesz jak Thor.
Jak Thor.
No. Wzięliśmy jeszcze taki samolocik jak ze starych lat, taki styropianowy, pewnie możecie kojarzyć. No i cóż, no i powoli się kończy nasza przygoda w Anglii. Jeszcze wrócimy, można powiedzieć, zaraz do domu właśnie. No i pakowanko. Nagramy pakowanko, nagramy zbieranie się, bo pakowanie jeszcze będzie ciekawe.
Ale w rzeczy samej pakowanie się będzie ciekawe.
Wróciliśmy do domu, już sobie troszeczkę odpoczęliśmy, obejrzeliśmy Hamiltona i tego. I przypomniałem sobie, że miałem wam pokazać, co kupiłem w Pound Worldzie. Jako że jestem amatorem słodyczy i zawsze kiedy dawniej, kiedy znajomi gdzieś jeździli za granicę, czy coś w tym stylu, zawsze im mówiłem, że przywieźli mi lizaka. Stwierdziłem, że nie interesuje mnie nic innego w tym Pound Worldzie, oprócz tego, oprócz słodyczy, więc wiozę ze sobą. Znaczy to akurat nie biorę ze sobą, to sobie zaraz otworzę, bo chipsy czosnkowe to akurat mój smak. Ale tak, kupiłem właśnie To są takie czekoladki, które jakby bardzo dobre. W Polsce je bardzo rzadko można spotkać, a znam je. To jest interesujące, bo to jest takie, to jest miękkie ogólnie, a tu chodzi o to właśnie, że to się zamraża. Jest najwyraźniej 3 kalorie na jednym tym. Więc spoko, tylko jakiś, nie wiem, czy jakiś sok, czy co to jest w ogóle, ale właśnie są takie jakby pałki lodowe. Ja pamiętam dawno, dawno temu, jak to się kupowało po 40 groszy za sztukę i tego było, no, to było dobre, więc spróbujemy to w domu, zamrozimy i zobaczymy, czy będzie dobre. Do tego mam podróbę Toblerona. Mam Werther's Original, aczkolwiek to są takie jakby krówki. Kwaśne chupa chupsy akurat, bo potrzebowałem, bo było 3 za 3 funty, żeby było taniej. To są cukierki, których nie ma akurat w tym. Nie ma w Polsce, są właśnie raczej takie z UK. Jakemansy, były różne smaki, zdecydowałem się na taki, czyli wiśniowe, lubię wiśnie. I jeszcze do tego rodzynki pokryte w jogurcie, orzechy brazylijskie pokryte w czekoladzie i tyle. Ale była jeszcze woda, ale już ją wypiłem.
Powiedziałeś czosnkowe? To nie są czosnkowe.
Octowe, miałem na myśli octowe. Dziękuję bardzo. Nagrywam na szybko, bo już zaspaliśmy. Ogólnie to wygląda to tak. Ta walizka jest absolutnie rozpieprzona i ona się rozwali, jak tylko będę ją brał gdziekolwiek. Więc próbujemy ją ostreczować. Spróbujemy. Powodzenia! Moi drodzy, nasza przygoda w Anglii się już kończy. Siedzę właśnie na lotnisku, zdążyłem ze wszystkim, zostałem zmacany już wcześniej, więc wszystko jest ok. Właśnie się pojawiło, że mam iść na bramkę numer 13. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że wam się podobało. Ja się bawiłem świetnie. Fox jest świetnym gospodarzem i w ogóle naprawdę ten tydzień był czymś więcej. Po prostu był naprawdę super. Aczkolwiek tęsknię za moją rodziną. Chętnie właśnie do nich teraz wrócę. O godzinie 12 mam BlaBlaCara do Rzeszowa z jakimś Arpoxem, który też jedzie właśnie do lotniska. No i później z Rzeszowa już mnie do domu odbiera moja kochana żona. Więc no, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i subujcie, lajkujcie, komentujcie, powiedzcie coś o sobie. Cześć!
Przygody Magnusa z Foxem w UK, przygody na obczyźnie, w których i tak poczujecie się jak w domu.